Proszę Państwa, nie jest dobrze. My tu jesteśmy, to znaczy partia, rząd i my tu jesteśmy zajęci walką ze zbrodniczym koronawirusem, który tutaj się w rozmaitych, coraz to nowych mutacjach objawia, a tymczasem od tyłu zachodzi na nas jed-, jeszcze jedna klęska, no bardzo poważne zagrożenie w postaci wścieklizny. Właśnie wczoraj, to znaczy jedenastego stycznia, dostałem es em es a przestrzegającego przed kontaktami ze zwierzętami domowymi i dzikimi. No i w ogóle z taką radą, żeby zwracać uwagę na zachowanie się. Dzisiaj podobno jakaś wściekła sarna atakowała przechodniów. No nie jest dobrze, proszę Państwa, bo o ile COVID, no to on jest bardzo groźną chorobą, ale nie pociąga za sobą aż takiego śmiertelnego żniwa jak wścieklizna, bo wścieklizna jest chorobą śmiertelną. No i mamy tutaj przynajmniej na Mazowszu, a to się z szybkością płomienia rozszerzy na inne dzielnice naszego nieszczęśliwego kraju, mamy epizoocję wścieklizny. No, warto się zastanowić, skąd to się wzięło, bo przecież same zwierzęta się nawzajem nie pozarażały. Musiało być gdzieś jakieś ognisko, z którego ta wścieklizna się rozprzestrzeniła na cały kraj. Zwracam uwagę, znaczy nie muszę chyba specjalnie przypominać, jeśli Państwo śledzicie te publikacje niezależnych mediów głównego nurtu, no to z całą pewnością pamiętacie Państwo takie informacje, że Donald Tusk się wściekł, czy to z takiego, czy z innego powodu, no to widać wyraźnie, że to często miał te napady wścieklizny. Bardzo możliwe, że właśnie od niego się ta epidemia rozprzestrzeniła, ale myślę, że Donald Tusk osobiście nie potrafiłby zarazić wszystkich kotów, psów i lisów. No jednego pana redaktora Tomasza Lisa to mógłby on rzeczywiście zdra-, zdradza takie nie, niepokojące objawy, ale tutaj jeśli taka epizoocja ma miejsce, to musiała być masowa transmisja. No i tutaj na, nasze podejrzenia kierują się w stronę strajku kobiet, bo wystąpienia strajku kobiet, te demonstracje miały charakter ma- masowy. No a y, taka nawet pobieżna obserwacja uczestników, a zwłaszcza uczestniczek tych manifestacji, nasuwała bardzo poważne podejrzenia, że mogą to być osoby porażone wścieklizną. No to teraz już nic dziwnego, że to się rozprzestrzeniło również na zwierzęta, ale to jest fenomen godzien rozbiorów, bo o ile mi wiadomo, to dotychczas było tak, że się ludzie zarażali wścieklizną od zwierząt, a odwrotnie, w odwrotnych przypadkach to nie słyszeliśmy. No a teraz y, wygląda na to, że ta transmisja jest możliwa w obydwie strony. No i mamy tutaj problem. Mam nadzieję, że Rada Medyczna przy panu premierze w porozumieniu z Rzecznikiem Praw Obywatelskich jakieś remedium na to obmyśli. Mam na myśli zwłaszcza wprowadzenie lockdownu na manifestację strajku kobiet. No to jest bardzo delikatna sprawa, bo tutaj byłaby kolizja z, z prawem do zgromadzeń i do manifestacji, no ale to no coś trzeba zrobić, proszę Państwa, tutaj, bo wścieklizna to nie żarty, zwłaszcza gdyby tutaj na skutek tych, tej transmisji nie tylko sarny się zaczęły rzucać na obywateli, ale również wszystkie inne zwierzęta by się wściekły. No to dobrze by to nie wyglądało, zwłaszcza jakby się ptaki powściekały. No to tutaj już byśmy mieli prawdziwego Hitchcocka. Nie wiem, kto z Państwa pamięta taki horror Hitchcocka pod tytułem Ptaki. No to można zawsze, może być powtórka z rozrywki. Proszę Państwa, podczas kiedy tutaj od tyłu zachodzi nas wścieklizna, no to w dodatku czai się podła zdrada, dookoła czai się podła zdrada. No i tu niezawisły Sąd Okręgowy w Warszawie właśnie uniewinnił pana Jakuba Żulczyka z zarzutu znieważenia pana prezydenta Andrzeja Dudy. Pan Żulczyk nazwał pana prezydenta Dudę debilem.
No i zaraz pojawiły się podejrzenia, że tak naprawdę to nie chodzi o zarzut zniewagi, tylko tak naprawdę chodzi o to, że pan Żulczyk ujawnił tajemnicę państwową. I bardzo możliwe, że niezawisły Sąd Okręgowy w Warszawie stanął na tym samym stanowisku, dlatego że w uzasadnieniu swojego wyroku uniewiniającego pana Żulczyka podał, że jego czyn miał znikomą szkodliwość społeczną. No najwyraźniej niezawisły sąd też uznał, że ujawnienie rzeczy powszechnie znanej, tak zwanej tajemnicy Poliszynela, nie może być uważane za zdradę tajemnicy państwowej. No, ale w innych przypadkach mamy zupełnie inną sytuację. Oto pan Mirosław Jasiński, który był całkiem niedawno mianowany ambasadorem Rzeczypospolitej w Republice Czeskiej. Został w trybie natychmiastowym odwołany ze swojego stanowiska, dlatego że w wywiadzie, w takiej rozmowie dla, z Deutsche Welle powiedział, komentując sprawę kopalni Turów, że to był brak empatii i chęci podjęcia dialogu i to przede wszystkim z polskiej strony. No to jest oczywiście, to może być uznane za zdradę tajemnicy państwowej. No i proszę Państwa, tym większej pikanterii nabiera okoliczność, że Europejski Trybunał Sprawiedliwości w Luksemburgu przysolił Polsce karę z tego tytułu i to od dwudziestego września już licznik bije, nabił chyba pięćdziesiąt, ponad pięćdziesiąt sześć milionów euro, bo to pół miliona euro dziennie licznik bije, a przecież to na tym nie koniec, bo jeszcze drugi licznik skręcony przez Europejski Trybunał Sprawiedliwości w Luksemburgu bije nawet mocniej, bo milion euro kary dziennie za Izbę Dyscyplinarną Sądu Najwyższego. No to stwarza to ryzyko zdrady, czy możliwości zdrady kolejnych tajemnic państwowych, bo na razie nie wiemy, kto za te, kto te kary wszystkie zapłaci. No, a to jest, na razie jest to tajemnica państwowa. Jakby tego było mało, to pan minister spraw zagranicznych, pan Rau, odwołał z funkcji takiej, no powiedzmy sobie operetkowej, pełnomocnika ministra spraw zagranicznych do kontaktów z diasporą żydowską. Otóż ten pan Powiedział, że Polska musi coś zrobić, coś zrobić w sprawie żydowskich roszczeń majątkowych. No widzimy, że na razie rząd próbował utrzymać to w tajemnicy, że Polska powinna coś zrobić. No a co ma zrobić? Wiadomo, zapłacić i odsiedzieć. No to chyba jasne. Nic innego diaspory żydowskiej nie jest w stanie zadowolić. No i proszę Państwa, tutaj ta tajemnica została ujawniona. Nie chodzi o to, żeby tam nie płacić czy czegoś nie robić, tylko chodzi o to, że nie wolno o tym głośno mówić. A jak o czymś nie wolno głośno mówić, no to znaczy, że jest to osłonięte mgłą tajemnicy i to w dodatku mgłą w najlepszym gatunku. No i ten urzędnik przedarł tę zasłonę mgły, co oczywiście musiało wywołać reakcję pana ministra Raua, no i został, ta zdrada została natychmiast nieubłaganym palcem wytknięta i ukarana. Proszę Państwa, widzimy, że wchodzimy w bardzo ciekawy okres, tym bardziej, że no, <laughs> na razie Polski Ład, który miał być takim wehikułem, na którym Zjednoczona Prawica miała wjechać do Sejmu i Senatu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i zdominować obydwie izby, to na razie tam się tutaj rozkracza ten cały Polski Ład. Kiksy same od samego początku, już nikt nie wie, o co chodzi. Księgowi się buntują, doradcy podatkowi się buntują. No i tutaj na pewno ten Polski Ład składa się z samych tajemnic, bo nikt nie potrafi przebrnąć przez te tony makulatury, które <laughs> tam na, na których ten Polski Ład został zapisany. No i w związku z tym wprawdzie oficjalnie tak nie jest, no ale na razie Polski Ład pozostaje tajemnicą państwową, a jak pamiętamy z faraona Bolesława Prusa, a, a kto by zdradził tę wielką tajemnicę, umrze podwójnie ciałem i duszą.